Witam w krótkim odcinku, jeżeli chodzi o trzeci odcinek serii fiołkowej. W tym krótkim odcinku chciałabym powiedzieć o fiołku, którego bardzo mi żal, taki bardzo nieodżałowany. Generalnie mainstream, ale unikat. W zasadzie były dwa fiołki unikatowe z tej marki mainstreamowej Trussardi. Natomiast wiem, że Jeans, chociaż je znam bardzo pobieżnie, ja tęsknię za tymi takimi, bym powiedziała, słodkawymi, wiosennymi Trussardi Skin, które jeszcze pamiętam, były tak szeroko dostępne, tak łatwo dostępne w superfarmach, no ładnych parę lat temu. To jest przykład <clears throat> takiej słodyczy szlachetnej, takiej słodyczy kwiatowej, takiej słodyczy wiosennej, jak też w Borsari niszowym, to właśnie w Trussardi Skin. Tych jeans ja za bardzo nie znam, mówię, znam bardzo pobieżnie, natomiast one są też wskazywane jako taki fiołkowy, tak poszukiwany. Natomiast tak jak mówię, ja je znam bardzo pobieżnie, kiedyś miałam samplerek, na mnie aż takiego wrażenia nie zrobiły względem innych fiołków. Bardziej jednak miło wspominam taką zielonkawość z słodyczą, taką migotliwością właśnie Trussardi Skin.